5, 4, 3, 2, 1, 0, start!
Bardzo serdecznie dziękujemy panu Andrzejowi Gierce i oczywiście firmie, właściwie Fundacji Trzej Muszkieterowie, tak, za piękny plac zabaw.
Szanowni Państwo, to na pewno najweselsze miejsce dzisiaj w Zielonej Górze. Ja mam bardzo ważny dokument, akt przekazania placu zabaw. Plac zabaw Muszkieterowie.
Ogromne, ogromne słowa podziękowania dla Fundacji Muszkieterów. Oni właśnie czynią to, co jest dla dzieci bardzo ważne, a co powoduje właśnie i wywołuje na ich twarzach uśmiech.
Bardzo dziękujemy, tak, w imieniu dzieci i tych, którzy jeszcze przyjdą się bawić, za taki piękny prezent.
Starsi się porozumieli i właściwie słowo stało się czynem. W sumie długo nie trwało, wskazaliśmy miejsce, kilka firm miało zajęcie i plac zabaw jest już gotowy.
3, 2, 1,